Nie podchorować.
Kuba, jak ty się czujesz przed tym meczem z Włochami, przed piątkowym meczem we Wrocławiu?
Bardzo dobrze. Po ostatnich meczach naszych reprezentacyjnych to można sobie też po naszej grze wiele obiecywać. Myślę, że będziemy cały czas starali się tą drogę, którą sobie założyliśmy, cały czas starali się prowadzić to do przodu i, i myślę, że oczywiście czeka nas ciężki mecz, aczkolwiek wydaje mi się, że, że będzie to ciekawe, jak pokazały te ostatnie mecze, że z reguły były to ciekawe mecze.
To ma dla was znaczenie, że zagracie na jednej z aren na Euro?
No oczywiście, no na pewno to jest dodatkowy, można powiedzieć, smaczek tego wszystkiego i również fakt, że z tego, co dobrze się orientuję, to będziemy na pewno grać jeden mecz tutaj we Wrocławiu. Dlatego no, będzie to takie, można powiedzieć, małe zapoznanie z tym stadionem.
Dariusz Dudka, no na pierwszym treningu nie za wielu was, no ale z różnych uwarunkowań. Jak się czujecie teraz tutaj we Wrocławiu?
No dopiero dojeżdżamy do, do Wrocławia, będziemy w, w pełni trenowali dopiero e, jutro po południu, także e, tak jak powiedziałem, w pełni razem dopiero od jutra będziemy.
Tutaj zagracie mecz z Włochami, tutaj zagracie też trzecie spotkanie fazy grupowej Mistrzostw Europy. Kto wie, czy nie najważniejsze, to powoduje, że Wrocław traktujecie szczególniej?
Nie, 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 ale wiadomo, Wrocław jest pięknym miastem i e, no warto, warto grać dla takiego <clears throat> miasta jak, jak Wrocław. Wiadomo, Kraków, Wrocław, Warszawa to są e, te najpiękniejsze chyba miasta w Polsce.
Pewnie w różnych nastrojach przyjechaliście z meczów ligowych swoich drużyn, a jaka atmosfera ogólnie w kadrze?
Myślę, że tak jak zawsze, początek zawsze jest wesoły, później e, będzie, jak będzie zbliżał się mecz, to ta atmosfera troszeczkę będzie się wyciszała i będziemy myśleli już bardziej o meczu, ale, ale no jak tak powiedziałem, jeszcze nie jesteśmy razem wszyscy i, i e, na razie się śmiejemy.
Włosi robią na was jakieś duże wrażenie, jak tak myślicie o tym rywalu?
Nie, myślę, że graliśmy z Francją, Argentyną, e, z Niemcami, także spokojnie też podchodzimy do tego meczu.